Będziecie mnie lepiej słyszeć.
Widzę wszystko.
Widzę typa.
A ja widzę wszystko, mam rybę termiczną.
A ja robię tak. Siadaj, Mateusz.
osiemdziesiąt sześć.
Oj.
Debil, debil.
Ty, bo on tu...
Polskie nejdy.
Kontrol.
O kur...
Typy, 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 Przemek, wycie...
O! W
Ale...
O!
backroomsach jestem.
Przemek?
Marcin, jestem w backroomsach.
Zobacz za mnie.
W backroomsach jestem.
No zobacz za mnie.
Help.
Potrzebuję help.
Przemek, no!
A my nie? My nie wyjdziemy.
Przemek!
Nie wiem, słyszę cię dwa razy.
No Przemek mnie bije po pięć.
Nikodem.
On... Nie, śmieć ma heavy snajperkę.
Nikodem.
Nikodem.
Nie mogę.
W backroomsach jesteśmy.
Harpun, harpun. Oski, oski. Weź mnie harpunem
Muszę bratu
He.
wyciągnij.
pomóc.
Wędką, błagam.
Ale chodź tu ktoś, zobacz chociaż.
Nie mogę.
Ja umieram.
Gdzie wy jesteście?
Chociaż on zabijemy bossa.
Gdzie jest? Gdzie on jest?
Biegnę, ale ja prawie ginę.
Zabiliśmy bossa, ale...
O, P M!
Przemek, ty też umierasz?
Ja nie mam tu powietrza.
Gdzie ty lecisz?
To jest typ, to jest typ!
Gdzie jesteś?
Czemu wy jesteście pod ziemią?
Idę.
Nie.
Idę już.
No bo ja do
Spójrz się na mnie.
Gdzie jest?
backroomsów, do backroomsów wpadłem.
Spójrz na mnie, Przemek.
A, ale jak?
Pokaż twarz? Ko- Pokaż.
Nie, nie mam amunicji, nie mam macu.
U mnie się takie bąbelki wypływają.
Spokojnie, on, on myśli, że umie grać.
Klipuję.
Ale on nie umie grać!